Siemano widzowie, dziś mam dla was najlepsze nowe oraz zaktualizowane mody do Minecraft. Tym samym rozpoczynam nową serię na kanale, czyli pokazywanie najlepszych modów na najnowsze wersje. Zachęcam do subskrypcji, aby nie przegapić nowych filmów na kanale. Modyfikacja Ore Excavation sprawia, że możemy wykopać całe złoże rud lub całe drzewo jednym uderzeniem. Pod klawiszem B znajduje się menu ustawiania nowych patternów kopania, jakie będziemy mogli ustawiać następnie klawiszem V. Oczywiście sprawdźcie sami, czy te skróty klawiszowe wam pasują. W momencie, gdy mamy ustawiony na naszym kilofie pattern, przytrzymujemy klawisz tylde podczas kopania. Jeśli nie wiesz, jaki to przycisk, to jest on klawiszem pod Escape'em. Jeśli dobrze dostosujecie ustawienia moda, to będzie on bardzo pomocny.
Wszystkie mody pokazane w filmie oraz wiele więcej znajdziesz na stronie minecraft-mody.pl. Możesz tu wybrać dowolną kategorię modów oraz interesującą Cię wersję gry. Opisy wszystkich modyfikacji są w języku polskim. Możesz tu również losować mody. Sprawdź to sam.
Kilka nowych struktur? Ależ proszę! Mod dodaje kilka nowych budowli do gry. Mamy tu zamki wypełnione mobami oraz kilka mniej znaczących rzeczy. Pomyślcie tylko, jakby można wyremontować ten zamek, aby wyglądał na bardziej nowoczesny. Brzmi jak plan. End. Reborn jest modem, który skupia się na Endzie. Mamy tu nowe narzędzia, które robimy z rudy, która pojawia się w Endzie. Nazywa się ona tungsten. Narzędzia koloru turkusowego wytwarza się z ender pereł, które musimy zniszczyć młotkiem w craftingu. Ostatnim dodatkiem są chyba trawy oraz kamień endu, który jest obrośnięty tą trawą. Przez ten blok latające wyspy są fioletowe. Mutant Iceologer dodaje do gry mutanta wyglądającego jak pillager. Respi się on na zimowym biomie oraz jest magiem, strzela do nas kolcami lodu i zadaje dużo obrażeń. Jego animacje mogłyby być lepsze. Chodzi trochę jak jakiś manekin. Po zabiciu go wypadają nam szmaragdy, lód i śnieg.
Modyfikacja Heads wprowadza do gry nowe głowy mobów, które możemy nosić. Ciekawą opcją jest faktyczna zmiana naszej głowy postaci na wielkość tej, którą zakładamy. Wygląda to komicznie. Jak możemy się domyśleć, zdobyć te główki można po prostu farmiąc te zwierzęta. Śmiesznie wygląda na mojej postaci głowa konia albo głowa ryby. Hungry Chest wprowadza do gry skrzynki, które uderzają nas po otworzeniu ich. Po uderzeniu ich również zostaniemy ugryzieni. W tych skrzyniach możesz znaleźć wiele przydatnych rzeczy, takich jak diamenty, szmaragdy, żelazo czy nawet narzędzia. Nowy boss, który jest silniejszy niż jakikolwiek Herobrine? Mod nazywa się Abomination. Potwór jest inspirowany prześladowcą z moda Cave Dweller. Wygląda jak zmutowany Herobrine. Pokonanie go jest nie lada wyzwaniem. Ma on dużo umiejętności, z którymi jest bardzo mocny. Między innymi przywołuje potwory, które mu pomagają. Jeśli jakimś cudem uda nam się go zabić, otrzymamy jego głowę, dzięki której możemy zrobić z naszej ręki wyrzutnie rakiet. Główka ma także 15,5 obrażeń. Neighborly to modyfikacja, która dodaje masę słodkich zwierzątek do gry. Mamy tu ich 12. Z każdym z nich można rozmawiać, dawać mu prezenty oraz podczas rozmowy z nim zdobyć schemat budowy domku, w którym zamieszka. Podczas rozmów z nimi zdobywamy poziomy reputacji, a za nie dostajemy od nich prezenty. Każdy z tych słodziaków potrzebuje innych przedmiotów, aby wytworzyć schemat jego domku. W ten sposób można wybudować im ich własną wioskę. Gdy umrą, wyrzucają jajko, a więc można je ponownie postawić. Przy pomocy zapalniczki z jasnogłazu oraz bloków kwarcu robimy portal do nowego świata, a to wszystko dzięki modyfikacji Heolic Dimension. Świat jest lepszą opcją rozszerzenia gry. Nowy świat jest trudniejszym piekłem. Spotkać tu można masę stworów, na które trzeba mieć solidne bronie i zbrojkę. Na szczęście, będąc w tym świecie, można zdobyć bronie, które mają ponad 20, a nawet ponad 30 obrażeń oraz specjalną umiejętność po użyciu prawego przycisku myszy.
Modyfikacja Animalistic. Dzięki siodłu, talizmanowi oraz butelce duszy, którą otrzymujemy klikając na piasek dusz butelką, przywołujemy towarzysza. To, jakiego zwierzak otrzymamy, jest zależne od tego, jaki amulet wkładamy do stołu zaklęć. Gdy zbierzemy wszystko, co potrzeba, to klikamy przycisk Summon i zaczynają się czary. Po chwili dostajemy towarzysza, którym możemy się opiekować. Przykładowo na rekinie można pływać, natomiast na zwierzakach z skrzydłami latać. To już wszystkie mody w tym filmie. Subskrybujcie po więcej, do usłyszenia niebawem.